Witajcie. Właśnie wchodzi sobie nowy patchek. Numer 66.
Execute Order 66.
Także omówimy sobie na szybko patch. Po pierwsze, co najważniejsze, wchodzi leaderboard w końcu. Będzie on zmieniony w porównaniu do tego, co było w poprzednich sezonach. Od tego sezonu ma być nałożony większy nacisk na te duże obiekty, tak? Chesty specjalne, subbossy, bossy i schodzenie na dół, tak jak macie tutaj to opisane. Jest to zmiana na plus, będzie to bardziej konkretne. No oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, ale raczej jest to zmiana na plus, bo to będą te konkretne obiekty, które trzeba robić na mapie, a nie zbierać po prostu wszędzie skarby i takie grindowanie. Mam nadzieję, że będzie łatwiej zdobyć daną rangę, jeżeli będziemy grali w ten sposób, że będziemy te faktycznie zdobywać zabijać te subbossy i tak dalej, i że to będzie łatwiejsze i szybciej będziemy nabijać te rangi niż w porównaniu do tego, co było wcześniej. Dobrze, tutaj po kolei polecimy teraz ze zmianami. Zmiany form druida powodowały spadki frame'ów, po prostu naprawka, jakieś ale nie renderowało się. Tego to w ogóle nie kojarzę, żeby się otwieranie drzwi, że dźwięk drzwi by się odpalał. Takiego spawna też nie miałem, żeby mnie atakowały od razu gobliny, czy tam inne potwory. No, czas liny był wcześniej, to może miałoby to pewien wpływ w momencie, w którym chcielibyście farmić pająki, można było się wcześniej wydostać, po prostu naprawka błędu. Ekran zamarzał, jeżeli za późno wychodziliśmy i mieliśmy zamarznięty ekran, no to niżej w piekle też tak było, też tak się działo. No, Life Penalty nie działa poprawnie na arenie, jakiś błąd z religią, to jakiś błąd z craftem, błąd, że można było mieć dwa razy questy od Fortune Tellerki. Tak, znaczy nie questy, tylko rewardy można było odebrać dwa razy. Pierwsze słyszę, nie spotkałem się z tym błędem. I teraz tak, zmiany. 5% penalty, physical power penalty, no to nie jest zbyt wiele na Fighter Weapon Mastery. Myślę, że nie będzie miało znaczenia. Na Daggerze to w ogóle nie będzie miało znaczenia, absolutnie. To dalej Dagger Fighter będzie OP. Skarby nie będą dawały już punktów, tak jak była mowa.
Tutaj a propos rankingu. Jeszcze a propos rankingu, Muffinka i Pear, czyli dwa bardzo, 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 bardzo rzadkie itemy, które można znaleźć. Widać, że zostały podniesione ich reward, tak, w AP. To jest spoko. To jakieś tam drobne zmiany, nieistotne. Spectral Coinbag w końcu jest dodany, w końcu będzie można go skraftować u Leathersmitha. No i co jest ważne, to <clears throat> teraz będziemy otrzymać wszystkie przedmioty, które straciliśmy w dungeonie, które nie zostały zlutowane przez graczy i dodatkowo ich cena jest mocno zredukowana. Oznacza to, że jeżeli mamy na przykład jakieś części armora duże, no to nie będziemy musieli wykupywać ich wielokrotnie, tak? Pytanie, jak bardzo to significantly to oznacza, tak? Jak faktycznie bardzo została obniżona ta cena, ale jeżeli będzie można tanio wykupywać swoje sety ponownie, a przynajmniej część tych setów, która nie została zlutowana, no to będzie to bardzo duży plus. Czy to na normalach, gdzie jakieś mamy powiedzmy jedne budki, które są fajne dla nas, a nikt ich tam nie podniesie, bo nie są drogie i będziemy mogli je wykupić, nie wiem, za 5 golda, zielone budki, no to super, tak? Bo cały czas będziemy mogli sobie w nich łazić. I natomiast jeżeli chodzi o high rolle, no to też jest to znaczne ułatwienie, bo powtarzanie tych rajdów nie będzie tak bolesne dla nas, tak? Że nie trzeba będzie szukać całego gearu od początku. Będziemy mieli 3-4 zestawy sobie przygotujemy i będziemy schodzić, jak padniemy, weźmiemy sobie drugi zestaw, a po tym rajdzie kolejnym będziemy w stanie wykupić sobie resztę z tamtego zestawu pierwszego. Tak przykładowo, w jednym rajdzie. No to zależy, ile tam zostało na mapie czasu, ale dzięki temu jakieś drobne poprawki widzę, <laughs> chyba wprowadzili w międzyczasie. W sensie tutaj coś się zmieniło. Chyba po prostu odmiana słownictwa. I jeżeli będziemy w stanie tanio odkupywać zestawy, to będzie nam łatwiej chodzić na HR-ki i więcej osób zdecyduje się grać HR-ki. Co jest dużym plusem, bo jednak no, ja na przykład nie lubię grać HR-ek ze względu na to, że muszę wykupywać te zestawy. Dlatego mi się nie chce najczęściej grać HR-ek. Nie dlatego, że boję się stracić gear. Nie, po prostu mi się nie chce go kupować. Najzwyczajniej w świecie jestem zbyt na to leniwy. Ale na pewno zobaczycie jakieś materiały z high rolli w moim wykonaniu, no bo trzeba będzie farmić tą rangę na przyszły sezon. Zobaczymy, czy nagrody od razu pokażą, czy nie. Ale To by było na tyle z tego patcha. Patch nie jest zbyt wielki, wiele nie zmienia, ale bardzo ważne jest to, że dodali w końcu ranking. Także pozdrawiam, trzymajcie się, hej.